Takiej kawy jak w Polsce nie ma w żadnym kraju. W Polsce, w domu porządnym, z dawnego zwyczaju, jest do robienia kawy osobna niewiasta. Nazywa się kawiarka. Ta sprowadza z miasta lub z wycin bierze ziarna w najlepszym gatunku i zna tajne sposoby gotowania trunku, który ma czarność węgla, przejrzystość bursztynu, zapach mokki i gęstość miodowego płynu. Wiadomo, czem dla kawy jest dobra śmietana. Na wsi nie trudno o nię, bo kawiarka z rana, przystawiwszy imbirki, odwiedza mleczarnię i sama lekko świeży na biały kwiat garnie. Do każdej filiżanki w osobny garnuszek, aby każdą z nich ubrać w osobny kożuszek.
Kawa pyszna i nowa, prosto z Soplicowa.
Smacznej kawusi!